Dookoła południa.
A w studiu, zgodnie z zapowiedzią, fantastyczny gość Justyna Steczkowska. Witam ciebie pięknie.
Witam Państwa.
To teraz taka uśmiechnięta, wyluzowana, ten ciężar emocji już zszedł?
No na pewno już <laughs> czas minął, więc emocje opadły i już jest trochę spokoju, bo było dużo nerwów, mało czasu, dużo rzeczy do zrobienia. Ale teraz już zaczyna się praca na nowo, więc też w przyspieszonym tempie. Bo do dziesiątego marca, jeśli chodzi o Eurowizję, musimy złożyć cały projekt tego występu, jak to ma wyglądać, jak wyglądają stroje, kolory, mniej więcej wizualizacje, wszystko to musi być zapięte. Nie, nie jeszcze skończony na sto procent, bo to byłoby niemożliwe, ale wszystkie wytyczne muszą już być zaznaczone, więc też mamy dużo pracy z tym.
Mhm. Za chwilę do tego tematu nawiążemy, bo musimy o Eurowizji porozmawiać, ale zaczęliśmy nasze spotkanie od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, czyli twojego pierwszego udziału na tym festiwalu.
No tak. No tak.
No właśnie, jak go wspominasz i co się wtedy wydarzyło, że, że minęło trzydzieści lat, a ty już właściwie wcześniej myślałaś o tym comebacku swoim?
Wcześniej myślałam, właśnie wcześniej nie myślałam.
Aha.
Minęło trzydzieści lat od tego konkursu yy, i to było bardzo dawno temu. Ja przegrałam, bo byłam poza dziesiątym miejscem, więc byłam bardzo yy, przybita.
To już bardzo było tego dołu, tak?
Przepłakałam całą noc w hotelu, tak.
Bo osiemnaste miejsce.
Osiemnaste, tak? Osiemnaste miejsce.
Mhm.
No więc to było naprawdę złe. Znaczy, yy, no to było, po, no nie wiem, ile tam dwudziestu pięciu artystów było?
Wtedy było chyba dwudziestu jeden nawet, albo dwudziestu trzech.
Nie, myślę, że dwudziestu, chyba dwudziestu pięciu, tak mi się wydaje.
dwudziestu pięciu cały czas? Mhm.
Ale mniejsza o to, to i tak było poza dziesiątym miejscem, więc już nawet nikt tego nie, jak gdyby nie pamięta.
Cała Polska była jakby rozochocona tym, co zrobiła rok wcześniej Edyta.
Tak, więc ja byłam bardzo, tak, dokładnie. Więc ja byłam bardzo przybita tą sytuacją. No i wróciłam do hotelu, pamiętam, przepłakałam całą noc. I myślałam, że to, no chyba gorszego falstartu kariery mieć nie można. Eee, nie dlatego, że źle zaśpiewałam, że cokolwiek było nie tak. Po prostu nie był to czas tej piosenki.
Mhm.
Eurowizja jest nieprzewidywalnym konkursem. Nigdy nie wiadomo, jak publiczność zdecyduje, albo jak zdecyduje komisja. Wtedy decydowała chyba tylko komisja, bo teraz jest i publiczność, i komisja. Ale dokładnie tego nie pamiętam, bo to było bardzo dawno temu. Natomiast e, potem nagrałam Dziewczynę Szamana, bo szczęście w tym nieszczęściu, że ja wiedziałam, jaką chcę muzykę ponieść w świat, co chcę ludziom pokazać. Miałam swoje piosenki gotowe.
Mhm.
Trafiłam na bardzo dobrego producenta, czyli Grzegorza Ciechowskiego, który jeszcze do tego napisał teksty do mojej płyty Dziewczyna Szamana. No i po prostu jakoś tak okazała się wielkim sukcesem, sprzedało się tam prawie milion egzemplarzy. Było naprawdę super i to ruszyło z kopyta. I, no i potem już, no jak to zwykle artysta, no, pr- pracowałam, nagrywałam kolejne płyty, ruszałam w trasę koncertowe. I tak trwa to do dzisiaj.
Czy taka porażka, czy takie zaskoczenie, taka gorycz, czy, czy ona czegoś ciebie nauczyła? Bo ty powiedziałaś, że to tak na samym początku kariery. No ale tak, początek kariery to był taki wybuch, eksplozja twojej obecności na rynku muzycznym. Zaczęło się od szansy na sukces.
No tak.
Potem Opole i jest nagroda imienia Anny Jantar. Potem jedziesz do Karlshamn, pierwsza nagroda, czyli wszystko idzie jak z nut i nagle tąpnięcie.
No tak.
Wiesz co, tak naprawdę cała kariera, czy w ogóle budowanie biznesów jakichkolwiek, bo to też jest pewnego rodzaju biznes, tak?
Mhm.
Albo firma, którą zarządza się, czyli swoim wizerunkiem, muzyką i tak dalej, i tak dalej. To jest tak naprawdę droga usłana porażkami, w których co jakiś czas jest jakiś wybuch emocji, piękna, sukcesu i tak dalej.
Mhm.
Ale to jest po prostu droga, to ona nigdy nie jest usłana różami. Nie wiem, czy w ogóle są takie drogi przy budowaniu czegokolwiek. Trzeba być bardzo odpornym, bardzo pracowitym, kreatywnym, szczególnie w tym zawodzie, bo to są zawody artystyczne, niezwykle przytomnym i też doskonale wiedzieć, dokąd się zmierza.
Mhm.
Jeśli masz te wszystkie elementy, to porażki cię nie zrażą, nauczą cię pokory, co jest rzeczą niezwykle ważną w życiu. Nauczą cię podnosić się, bo tak naprawdę to, co jest ważne w życiu, to, to nie to, że potrafisz się cieszyć sukcesem, to potrafią wszyscy. Podnieść się z porażki, którą ci zgotował twój zawód czy twoje życie, to jest prawdziwy sukces. Umieć wstać i powiedzieć, no dobra, wydarzyło się, czegoś się nauczyłam. To jest lekcja, która widocznie była mi potrzebna, żeby zrobić kolejny krok i zrobić to naprawdę lepiej. I tyle, tak postrzegam całą swoją muzyczną drogę.
Mhm.
I myślę, że dzięki temu też przetrwałam to trzydzieści lat. I jednak, jakby na to nie spojrzeć, z sukcesami, które państwo znają, mniej lub bardziej, ale są to realne sukcesy w muzyce. A to, że ja wiele nocy przepłakałam przy różnych sytuacjach, to już jest tylko moja osobista sprawa i moje życiowe lekcje, które musiałam przerobić, żeby czegoś się nauczyć.
No to jest jakby zapisane w zawód y, <laughs> artysty. No nie ma, tego nie da się pominąć, oczywiście.
Tak, no myślę, że w ogóle w życie nasze, nie tylko w zawód artysty. Mhm.
A to co się wydarzyło, że pomyślałaś o tym, że, bo to już rok wcześniej pomyślałaś, że a może jednak Eurowizja jest ci pisana?
Tak, wiesz co, ja nie wiem, jakoś tak przypadek. Zaczęłam, bo ten czas, bo ten festiwal miał y, parę słabych bardzo lat i był taki nie wiadomo o co chodzi i w ogóle po co to się dzieje.
Mhm.
Po czym od jakichś ośmiu, dziewięciu lat, trudno mi dokładnie podać datę, widać, że zabrali się za to albo inni ludzie, zmienili całą ekipę, albo w ogóle poszli z duchem czasu.
On się bardzo otworzył. Jest bardzo różnorodny.
Tak, otworzył się dokładnie. To po pierwsze, po drugie technicznie zaczął być doskonale realizowany. Po drugie, bardzo kreatywnie pokazywane zostały te, pokazywane są te występy. Każdy kraj walczy o to, żeby jak najlepiej się pokazać.
Mhm.
Poza tym to zaczęło przynosić, podejrzewam, też duży obrót pieniędzy, jeśli chodzi o reklamy, o to. No, zabrali się za to jacyś ludzie, którzy wiedzieli, co z tym zrobić i się udało. Bo od kilku lat, no tak jak mówię, osiem dziewięć, to się ogląda bardzo dobrze. Można mieć zastrzeżenia do muzyki, do artystów, bo to jest zawsze kwestia gustu. Tego o gustach się nie dyskutuje, bo po co.
Mhm.
Ale nie można odmówić jak gdyby temu eurowizyjnemu teamowi, że nie potrafi tego robić, bo potrafi to robić świetnie. To są, podejrzewam, ci sami ludzie, albo ktoś to trzyma w ryzach, bez względu na to, w jakim jest się kraju, ktoś nad tym czuwa w całości. Bo każda Każdy kraj przyjeżdżając do Eurowizji musi zapłacić za wszystko, co tam się dzieje, temu krajowi, w którym to się wydarza.
Mhm.
Więc też jak się organizuje taki festiwal w danym kraju, to taki kraj ma dużo przychodów z tego powodu, ale też olbrzymią reklamę na cały, na całą Europę i nie tylko, ponieważ pokazuje swój kraj, swoje możliwości techniczne, wizerunkowe, piękna kraju i tak dalej. No to jest bardzo taki zastrzyk wizerunkowy świetny, bardzo mocny i zauważalny w świecie. Więc warto tam być i warto się pokazać naprawdę z dobrej strony, żeby zostać zauważonym.
Mhm. Na chwilę odejdziemy od tematu Eurowizji, bo tak jak zapowiadałem, rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, mamy tyle tematów do omówienia, że nam oczywiście nawet ta jedna godzina to będzie za mało.
<laughs> No tak.
Tutaj w studiu y, są y, obecne twoje dwie ostatnie płyty, w tym przepiękna płyta, y, której składasz hołd Ewy.
Super. Ewa Demarczyk, tak. Steczkowska Demarczyk, tak.
Dokładnie tak. I teraz będę chciał na chwilę słuchaczy zabrać w ten niesamowity świat, który przypomniałaś na tym krążku, w sposób naprawdę perfekcyjny. Bo jak się sięga po y, takie rzeczy, które nazywamy absolutem, to albo się to y, zniszczy i będą y, negatywne głosy przeważały, albo, y, albo ktoś to udźwignie, jak jest fantastycznym artystą.
Dziękuję bardzo. Mm.
Ty taką artystką jesteś, więc zrobiłaś to naprawdę, no lepiej tego nikt by nie zaśpiewał, jak to sobie wymyśliłaś.
Dziękuję.
I zanim ten utwór, jeden, który wybrałem dzisiaj na emisję, zostanie zaprezentowany, to chciałbym tylko zapytać o genezę powstania tej płyty. Czy ja dobrze jej upatruję przynajmniej w roku dwa tysiące jedenastym, kiedy na trzydziestym drugim Festiwalu Piosenki Studenckiej we Wrocławiu aktorskiej prezentowałaś tam swój repertuar Ewy Demarczyk?
Tak, i to, to był właśnie ten rok, w którym y, pamiętam, siedziałam wieczorem w hotelu i pomyślałam, muszę kiedyś y, zebrać się w sobie i nagrać płytę z piosenkami Ewy Demarczyk. Bo jeśli młode pokolenie się za to nie zabierze, to jak gdyby to piękno polskiej kultury i słowa, a ta muzyka właśnie taka jest, niezwykle oryginalna, niepowtarzalna, inna, niosąca co innego ze sobą, bo to nie jest rozrywka, to jest coś, wydaje mi się, więcej, tak?
Mhm.
To jest przepiękna polska poezja z doskonałymi kompozycjami Zygmunta Koniecznego głównie. I pomyślałam, że jeśli ktoś, jeśli my jako młode pokolenie nie poniesiemy tego w świat, to to po prostu zacznie umierać śmiercią naturalną, bo młodzież nie sięgnie po te płyty, skoro <laughs> nie będzie to, po prostu to gdzieś zniknie, tak?
Mhm.
Rodzice będą to pamiętali, młodzi ludzie już nie, więc potrzeba znowu kogoś w pokoleniu, kto bardzo wyraźnie zaznaczy to, że coś takiego istniało, istnieje i jest piękne w oryginale, ale można to też posłuchać w nowej wersji. Dlatego ja z wielkim szacunkiem do oryginału podeszłam do tej płyty, starając się zrobić to po swojemu, bo Ewa Demarczyk jest
Mhm.
i nie można jej przebić, nawet nie trzeba, bo jest jedyna, niepowtarzalna i pomimo tego, że nie ma jej już wśród nas, to jak gdyby ta energia i duch tej jej interpretacji pozostał, bo sama nie była twórcą, ale jednak jej interpretacja spowodowała, że to było niezwykle ciekawe dla publiczności. Więc ja, zabierając się za tą muzykę, poprosiłam o pomoc Tomka Kukurbę, yy, i Darka Grele, krakowskich muzyków. Tomek na co dzień jest altowilistą zespołu Krokę, świetny zespół zresztą. I razem stworzyliśmy, uważam, na nowo te piosenki w bardzo dobrym stylu. Uważam, że są naprawdę pięknie zaaranżowane. Staraliśmy się z całych sił, żeby to było z poszanowaniem oryginału, ale jednak na nowo oryginalne po naszemu. I wierzę, że to się udało.
To jedna, to jedna z tych pereł polskiej muzyki rozrywkowej w twoim wykonaniu właśnie teraz na antenie. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym gościem, Justyna Steczkowska. Tak sobie rozmawialiśmy poza anteną i doszliśmy do też ważnej konkluzji, że gdyby żyła Ewa Demarczyk, to szesnastego stycznia miałaby swoje osiemdziesiąte czwarte urodziny.
Tak. Tak. Wspaniały czas. No ale niestety nie ma jej już wśród nas. Szkoda.
Wybór z jej repertuaru, żeby zamknąć tę płytę i to jeszcze w takim cudownym formacie, jakim jest płyta winylowa, to był łatwy wybór, bo pewne rzeczy wiadomo było, że musisz zaśpiewać. Ale jest kilka takich niespodzianek.
No niełatwy, ale głównie skupiłam się na piosenkach Zygmunta Koniecznego, kompozycjach Zygmunta Koniecznego, ponieważ one są naprawdę świetne i to był najlepszy czas Ewy Demarczyk.
Mhm.
Niepowtarzalny, najbardziej twórczy. To są piosenki, które gdyby zostały w takim kanonie muzyki polskiej, w ogóle dziedzictwa kultury polskiej, więc nie mogło ich zabraknąć. No ale płyta też nie może trwać dziesięć godzin, więc wybraliśmy według mnie najlepsze piosenki, najbardziej nie tylko znane, ale po prostu doskonale skomponowane.
Mhm.
I też chyba najbardziej kochane przez ludzi. No.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, zamykamy tą płytą, o której rozmawialiśmy.
Tak.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, rok, który przynosi dwudziestego dziewiątego listopada premierę albumu, który okazuje się być niezwykle ważnym dla ciebie, bo przynosi kompozycję, z którą będziesz reprezentowała nasz kraj na sześćdziesiątym dziewiątym Festiwalu Eurowizji.
Tak. No tak, dokładnie tak. Czyli piosenka GAJA.
Tak jest, ale zanim do niej przejdziemy, no to porozmawiamy sobie o płycie, bo ta płyta już wcześniej mogła cię wynieść na Eurowizję, ale to się nie zdarzyło.
E, to znaczy najpierw, bo w zeszłym roku chciałam wziąć udział w Eurowizji, po to właśnie stworzyłam Witch Tarohoro piosenkę.
Mhm.
E, ale przegrałam jednym punktem z Luną, ponieważ Telewizja Polska wtedy dała mi zero punktów i przez to, prze, przez te wysokie noty jurorów, czyli stacji radiowych, e, jak gdyby to zero spowodowało, że to się zapadło i tym jednym punktem Luna wygrała i pojechała do Eurowizji.
Żeby sobie tam pokazać, jak to wygląda, obejrzeć, że w półfinale można być, tylko że z tym nic nie zrobiła.
No, znaczy, no nie, rzeczywiście nie przeszła dalej. No, tak jak mówię, Eurowizja jest nieprzewidywalnym konkursem i nigdy nie wiadomo, co się komu spodoba.
Mhm.
Faktem jest, że takie radiowe piosenki na Eurowizji nie mają zbyt dobrych konotacji, chyba że są naprawdę doskonale stworzone tak pod radio, że cały świat to gra i to do wszystkich trafia, co jest niezwykle trudne i takich piosenek nie ma zbyt wiele, bo to jest, <laughs> gusta są tak różne ludzi, że żeby trafić do tak szerokiej publiczności z piosenką, to trzeba nie wiem jak genialnych producentów, ale zdarzają się takie piosenki, które zresztą Eurowizję też wygrywały.
Mhm.
No i teraz Bardziej Eurowizja docenia taką charyzmę artysty, talent, zjawiskowość, głos albo message, który ze sobą niesie. Czyli może nie być wybitnym wokalistą, ale to, co śpiewa i o czym śpiewa, jest bardzo ważne i jest uniwersalne dla wszystkich, dla każdego człowieka, który chodzi po tej ziemi.
Mhm.
I to są takie rzeczy ważne. Ten konkurs jest, tak jak mówię, bardzo specyficzny, nietypowy, jedyny w swoim rodzaju i ma swoich oddanych fanów od lat. Ta publiczność eurowizyjna to jest, to są wręcz w takim dobrym tego słowa szaleńcy, którzy wiedzą o tym wszystko, kibicują, stawiają na swoje gwiazdy, yy, są zakłady bukmacherskie. To jest jak sport prawie, tylko że emocje muzyki niesie, tak?
Są takie preselekcje, takie mini, jeżdżą, jeżdżą przecież te wybrani artyści po Europie z koncertami i oni jeżdżą za nimi.
Oczywiście. Ja też jeżdżę. Tak, oczywiście. To jest naprawdę, to jest cudowna publiczność. My teraz jak graliśmy w telewizji, to był taki szał, bo to wszystko było na żywo, że zawsze jest szał na koncertach, bo też temu służą koncerty, ale tutaj był jakiś po prostu spektakularny szał.
Mhm.
<laughs> Po prostu krzyk, y, piski. No, czułam się, jakbym była co najmniej Beatlesem na scenie, bo taki, tak, takie emocje to wzbudzało.
Mhm.
Cudowny czas, naprawdę cudowny. Bardzo jestem w ogóle wszystkim wdzięczna, którzy głosowali na mnie i na piosenkę Gaja, na naszych tancerzy i na całe show, bo y, przede wszystkim ruszyli do telefonów młodzi ludzie, y, czego bym się nie spodziewała, jednak jestem z pokolenia pięćdziesiąt plus i nie sądziłam, że uda mi się jeszcze w moim wieku zdobyć tą młodą publiczność w takiej ilości. I teraz wszyscy tiktokerzy, którzy ponieśli tą informację w świat, robiąc różne y, filmiki, które stawały się wiralami. No jestem im szalenie wdzięczna za to, że, że dzięki nim ta piosenka zaczęła rosnąć w siłę i spodobała się wielu ludziom, wielu krajom. To, jakie my mamy notowania, pomimo tego, że już prawie wszyscy są już w Eurowizji, znaczy znamy wszystkich uczestników.
No jeszcze trochę zostało. Jeszcze w Dzień Kobiet będzie, chyba Portugalia najpóźniej, chyba w kwietniu.
No jeszcze chyba trzy czy cztery kraje. No jeszcze Szwecji nie ma, będzie teraz chyba w tym tygodniu, chyba albo w przyszłym tygodniu, ale tak czy inaczej jest już większość krajów i my mamy bardzo dobre notowania, więc mogę się tylko cieszyć, bo od lat takich nie było.
Mhm.
Więc wszelkie, wszystkie ręce na pokład, jak to się mówi. Teraz mówię też do amerykańskiej publiczności, więc jeśli macie jakąś y, możliwość przekazania tej informacji swojej rodzinie, swoim rodzinom, przyjaciołom, którzy mieszkają w Europie, w różnych krajach, to głosujcie na Gaję, żebyśmy Polacy mogli pokazać się z jak najlepszej strony, dojść jak najwyżej i pokazać, że potrafimy naprawdę zrobić świetne show i tutaj w Polsce można robić dużo ciekawych rzeczy, bo tu jest olbrzymi potencjał.
Będzie trzeba głosować.
Tylko trochę świat o tym nie wie, bo zdobyliśmy różne e, nagrody i w ogóle wiele dziedzin, nie tylko sztuki, ale też biznesu jest doceniona na świecie. I Polacy to stworzyli, albo Polacy ponieśli tę informację, albo Polacy robią jakieś produkty, które są na świecie szanowane albo kochane i się sprzedają i w ogóle.
Mhm.
A jakoś w muzyce y, Jakoś nie mamy ciągle takiego przebicia. Dlaczego? Nie wiem. Może czas to zmienić i pokazać światu, że tutaj naprawdę można inwestować też w muzykę, artystów, w różne show, bo są tu kreatywni ludzie, są możliwości i ludzie są niezwykle też pracowici, co jest, co jest ważne w tym zawodzie.
No więc właśnie.
I, a nie wszystkie narody są aż tak pracowite jak my.
Masz bardzo e, chyba sprecyzowany plan działania, że to wyjście z półfinału to tylko właściwie taki, no nie wiem, no, do odhaczenia punkcik.
Miejmy nadzieję, tylko tak jak mówię, konkurs eurowizyjny jest nieprzewidywalny, ale myślę, że przy tych notowaniach, które słyszymy od wielu krajów, to raczej mamy szansę przejść dalej.
Mhm.
I jakie miejsce zajmiemy już w tej głównej Eurowizji? Mam nadzieję, że będziemy w pierwszej dziesiątce, ale wszyscy chcemy wygrać, bo po to tam jedziemy.
Tak.
Więc starajmy się zrobić wszystko, żeby zachwycić publiczność.
Mamy fantastyczną przedstawicielkę, która ma niebanalny głos charakterystyczny i ma potencjał, i ma historię. I mało tego, jeszcze masz koncepcję i pomysł na, na ten utwór i cała historia, która przyświeca tej płycie. To jest taki tak. właściwie koncept album.
Tak, to prawda, bo cała płyta Witch Taro Horo jest po prostu... Już od lat staram się opowiadać ludziom o człowieku w kontekście wszechświata, czyli to, co jest dla mnie ważne, szczególnie w tych czasach, kiedy Ziemia przyspieszyła i w ogóle dzieje się mnóstwo różnych rzeczy.
Mhm.
Ja już pomijam politykę, geopolitykę i wszystko to, co gdzieś tam nas w codzienności dotyczy, ale polityka jest jednym z wielu elementów. To jest tylko teatr. Tak naprawdę ważne jest to, w jakim my świecie żyjemy, bez polityki również. Kim my jesteśmy w kontekście wszechświata. Po co tu w ogóle jesteśmy, dokąd zmierzamy, jaki jest cel naszej drogi. Czy wróciliśmy tu po coś, załatwić swoje sprawy, czy wróciliśmy po to, żeby podnieść energię Ziemi? Jest tysiące pytań na ten temat i tysiące odpowiedzi. Każdy z nas musi odpowiedzi poszukać sam, ale Witch Taro Horo płyta jak gdyby pomaga nam wejść w tą energię i zadać sobie te pytania dla swojego własnego dobra. Czym jesteśmy tutaj i po co? Po co generować gniew, strach i wszystkie te emocje, którymi tak łatwo zarządzać wielkimi panami tego świata, po to, żeby nas straszyć i niewolić nieustannie, bo takimi ludźmi zarządza się najlepiej. Im więcej świadomości, tym mądrzejsze narody. A bez świadomości nic nie ma. To już Jung powiedział. To, co nieuświadomione, wydaje ci się twoim losem. To nie jest prawda. To ty masz wpływ na swój los. Tylko musisz być świadomy tego, czego chcesz, co robisz, co ci przeszkadza. I w ogóle czym lub kim tutaj jesteś. To jest naprawdę, to są podstawowe pytania egzystencjonalne, które każdy z nas musi sobie zadać. A my sobie tych pytań nie zadajemy, bo wolimy wchodzić w, w, w takie trudne i niskie wibracje, jak gniew, złość, pretensje, żale do wszystkich. Ciągle wkręcamy się w tą politykę, która ma ogrom agresji w sobie. Tam nie ma spokoju, nie ma harmonii, nie ma prawdy, nie ma też sprawiedliwości, bo to jest polityka, tam są tylko interesy. Więc uważam, że Im bardziej jesteśmy świadomi, tym mniej dajemy się wkręcać w głupotę, gniew, żal, pretensje i też brak wiedzy, który bardzo często, <laughs> który bardzo często politycy obnażają, odzywając się czasem, powiedzą parę zdań za dużo i, i to już jest jak gdyby trochę koniec, tak? Więc
Więc stawiamy na muzykę. Tak. Powiedziałem na początku naszego spotkania, że ta godzina jest z naszym gościem, to znaczy, że będzie jeszcze jedno wejście antenowe z Justyną Steczkowską, a teraz już zagłębiamy się w twój najnowszy album, jeden z moich faworytów z tego krążka, czyli Slawik.
przede wszystkim i dobre emocje, tak. Bardzo mi będzie miło. Super.
Słuchamy. No i to jest już niestety ostatnie spotkanie z naszym gościem, Justyną Steczkowską, ale po takiej pięknej kompozycji Slawik już będziemy przechodzili do konkursowego naszego e, typu numer jeden. To było niesamowite, muszę do tego nawiązać. Ten moment, kiedy na scenie w telewizji Justyna w takiej dobie niedobrych sytuacji, jakie nawiedzają Polskę, że tu spada jakaś e, fragment rakiety Falcon dziewięć Elona Muska. Dzisiaj podobno w drugiej części kraju jakąś inną część znaleziono, a Justyna ciach i fruwa.
Leci do góry.
No, odwrotnie.
<laughs> Odwrotnie. No, śmieszne nawiązanie, dziękuję ci bardzo. No wiesz, było trochę z tym problemów, ponieważ leciałam do góry bez zabezpieczeń i telewizja nie, nie do końca chciała się na to zgodzić, ale jakoś tak uprosiłam ich, że czuję się tam bezpiecznie, że jestem silna, że od lat ćwiczę i mam po prostu mocne mięśnie i bez problemu utrzymuję się na swoich rękach.
Mhm.
Oczywiście nie miałam świadomości, że śpiewanie będzie aż tak trudne, jeśli jesteś zawieszony i trzymasz się tylko na swoich rękach.
Mhm.
Nie masz zabezpieczeń, które cię podtrzymują, więc musisz trzymać całe swoje ciało na rękach, a do tego jeszcze śpiewać, więc nie dość, że masz spięte ciało, to musisz jeszcze wydobyć z siebie te wysokie dźwięki.
W którą oktawę wchodziłaś? Trzecia?
Trzecią, tak, trzecią.
Trzecią. Mhm.
Więc naprawdę y, wydawało mi się, że to będzie łatwiejsze, jednak okazało się dużo trudniejsze i na początku szło mi tak średnio na próbach i musiałam jakoś, wiesz, w swojej głowie to prze, przerobić yy, i na tyle ją uspokoić, żeby móc jednak te wysokie dźwięki zaśpiewać.
Mhm.
No i koniec końcem się udało na koncercie, bo też potrafię zarządzać swoimi myślami tak, żeby one mnie nie dobijały, tylko żeby mnie wspierały. To najłatwiej jest puścić wodze i jak gdyby nie panować nad swoją własną głową. To jest zawsze katastrofa.
Mhm.
Musimy wiedzieć, czego chcemy i trzymać w ryzach nasze myśli, które są nieokiełznane i ciągle krążą. Więc na tyle potrafiłam się skupić i przerobić to w sobie, że następnego dnia to się wszystko udało. No ale nie było to łatwe, bo też było dużo z tym problemów. Kaskaderzy byli świetni, odpowiedzialni. Zleciałam na dół, zaśpiewałam, wszystko się udało, więc się bardzo cieszę.
A jak to teraz przekuć na występ podczas Eurowizji, gdzie chyba jeszcze nie było lotów kosmicznych, były ognie, wystrzały, zapadania się.
No, walczy nasza telewizja polska, tak. <laughs> Nie było rzeczywiście. Tak, tam jest mnóstwo rzeczy, tak, tam jest mnóstwo rzeczy ciekawych, ale No na razie bardzo nie chcą mnie po- tam podwieszać, bo twierdzą, że nie mają miejsca, żeby podwiesić jeszcze cokolwiek.
Mhm.
No ale staramy im się przetłumaczyć, przynajmniej telewizja się stara, że no, jestem lekką dość dziewczynką, to jest tylko dwie linki, nie ma wielkiego nie wiadomo czego, ani nic, po prostu dwie linki, które idą kawałek do góry, no parę metrów tam, nie wiem, pięć, osiem, dziesięć do góry i nie będzie w tym nic trudnego dla nich. Więc staramy się ich przekonać do tego, żeby tak było. Wierzę, że to się uda, bo to jednak jest taki ciekawy moment w tym utworze i nietypowy i myślę, że dla fanów Eurowizji to będzie coś takiego, co docenią.
No wychodzi na to, że to może być wielkie wow. Ale gdyby się nie zgodzili, plan B jest?
Jak się nie zgodzą, będziemy myśleć o planie B, ale ja wolałabym zostać przy planie A.
Aha.
Zgodzą się.
Dobrze, to tak się umawiamy, trzymamy kciuki. Sam utwór, ten, który zaprezentowałaś podczas występu i to, co mamy na płycie, to są dwie różne piosenki, dwie różne wersje właśnie, bo to, no, no nie chodzi o to, że tam pół minuty chyba nawet jest dodane.
Dwie różne wersje. Tak, nie, nie piosenki, tylko wersje. Tak, dlatego, że jest dwa, dwie i pół minuty trwa wersja płytowa, ale na Eurowizji możemy do trzech minut zgłaszać piosenki, więc każdy robi wszystko.
Mhm. Kuriozalna, niesamowita sytuacja, bo zwykle robi się wersję skróconą z płyty, czyli radio edit, a tu jest odwrotnie.
Tak. Tak, a tu odwrotnie, tak. Tak, no bo każdy wokalista stara się przez te trzy minuty, skoro ma trzy minuty, no to chce je zagospodarować i pokazać się z jak najlepszej strony, trudno się dziwić.
Mhm.
Więc ja dodałam pół minuty do tej piosenki, poszłam do studia raz jeszcze, wymyśliłam z Hotelem Torino, jak to zrobić, żeby to było zachwycające i wydawało, wydaje mi się, że ta wersja edit, Eurovision Edit jest o wiele lepsza niż ta oryginalna, jak dla mnie, bo tam się wiele dzieje, to jest bardzo szybki utwór, bardzo energetyczny i dlatego trwa dwie i pół minuty, bo więcej myślę, że dla słuchacza to już jest za dużo, chyba że jest fanem takiego naprawdę mocnego, energetycznego e, rave'u.
Mhm.
E, więc ten spokój chwilowy, chóry anielskie, które śpiewam swoimi głosami, to podniesienie do góry daje taki oddech, po czym znowu wracamy do takiego mocnego rytmu ze słowiańskimi jagmami, które niosą dobrą energię dla ludzi.
Mhm. Tak podglądam sobie na naszą playlistę. Czasu już właściwie nie ma, musimy się pożegnać.
Aha.
Mało tego, Gaja otworzy kolejną godzinę dookoła południa, bo już w tej nie zmieścimy, ale za obecność w studiu Justynie Steczkowskiej serdecznie dziękujemy i trzymamy kciuki i myślę, że cała Polonia będzie wiedziała, co ma zrobić w odpowiednim czasie.
No dobrze. To świetnie. Bardzo dziękuję również. Głosujcie, kochani, na Gaję. Będę bardzo szczęśliwa i bardzo wam w ogóle dziękuję. Byłam zresztą w Stanach ostatnio, miałam cudowne chwile, przeżyliśmy z amerykańską publicznością. Było naprawdę wzruszająco, fajnie, miło, energetycznie. Tak po polsku po prostu naprawdę fajnie.
Mhm.
I teraz e, przypominając sobie tę chwilę, pozdrawiam Państwa serdecznie. Prosimy oczywiście o głosy, a ja polecam wam posłuchanie Gai, bo jest lepsza niż kawa. Daje prawdziwego kopa. <laughs>
Polski F M Chicago.